Siemanko, witajcie na kanale GiT. Zapraszam na kolejny unboxing. O ile się nie mylę, w tym kartonie powinny znajdować się dwa J B L, Tuner dwa i Tuner X L. Otwieramy. Naklejka support, taśma support i od razu wiadomo, że przyjechało coś od J B L-a. Pudełko nie jest tak wielkie jak w przypadku partyboxów czy boomboxa, którego unboxing robiliśmy ostatnio. No ale też, skoro są to dwa głośniki, powinny być przynajmniej w tym pudełku dwa głośniki. Troszkę zajmuje i troszkę waży. Nie tak jak pewne produkty, które mają pięćdziesiąt centymetrów, mówię o głośnikach, a ważą tyle co nic, ale są też takie na rynku. Dobra, wycinamy, otwieramy, sprawdzamy, co tu się dzieje w tym pudełeczku. Nóż już nie będzie potrzebny, trochę folii i tak jest. Ja już widzę, wy jeszcze nie widzicie, że są tutaj dwa J B L. Tuner dwa w białej wersji kolorystycznej, za chwilę go otworzymy i Tuner w wersji X L. Oczywiście zrobimy oddzielne testy tych głośników, no ale dzisiaj pokażemy Wam, co znalazło się w pudełku jednego i drugiego. Od którego zaczynamy?
Tam po lewo.
Czyli ten. A nie, to jest twoje lewo. Dobra. To zaczynamy od y, Tunera dwa. Oczywiście pierwsza generacja na naszym kanale, jeżeli chodzi o test, jest dostępna na opakowaniu. Od razu widać, że mamy tutaj troszkę specyfikacji, gdzieniegdzie trochę informacji o tym głośniku. Zapraszam Cię bliżej, żeby też nasi widzowie mogli zobaczyć, co tu się dzieje w opakowaniu. No ale wcześniej prawdopodobnie przez J B L-a były otwarte, co zresztą widać po pudełku i po tym, jak to jest wypakowane. Tutaj instrukcja obsługi i trochę innej papierologii. To nie jest w tej chwili ważne. J B L dorzuca też kabelek oczywiście. Typ C. Fajnie, dobrze, że jest typ C, a nie żadne U S B poprzedniej generacji. No i mamy tutaj tunera zawiniętego. Tadam! Jest J B L Tuner. Jest J B L Tuner w swojej pełnej okazałości. Oczywiście, skoro tuner, no to ma wbudowane radio F M, radio D A B. No tak jak poprzednia generacja, no ale też może posłużyć nam tutaj jako głośniczek. Białe tworzywo sztuczne. Dokładnie, i ładna antenka w ogóle też. Antenka, duża antenka. Ciekawe, jak będzie zbierało to radyjko. Oczywiście pełny test już wkrótce, wtedy dokładnie się temu głośnikowi przyjrzymy. Słuchajcie, no jak jesteśmy w tym miejscu, to może troszkę powiem na jego temat. Zobaczymy, żeby, żeby to nie było tylko samo wypakowanie tylko i wyłącznie. Ja go włożyłem jeszcze, ty komarze dziadowski, włożyłem go do pudełka. jeden razy jeden siedemdziesiąt pięć cala, pięć watów R M S. Mamy tutaj Też akumulator, który może grać do dwunastu godzin. A jeżeli chodzi o gabaryty, o to jest ważne, bo jak widzicie, patrząc na dłoń, jest to mały głośnik. sto osiemdziesiąt na siedemdziesiąt na siedemdziesiąt dwa milimetry, waży około pół kilograma. Mamy Bluetooth cztery dwa, no ciekawe, myślałem, że będzie piąteczka. Ile kosztuje, jak się sprawuje, dowiecie się w teście. Co prawda za chwilę go jeszcze uruchomimy, posłuchamy jednego i drugiego przez chwilę, ale najpierw może zajrzyjmy do drugiego pudełka, czyli sprawdźmy, jak wygląda wypakowany Tuner X L. X L-eczka od razu widać, że większa. Bluetooth, D A B plus, F M, Digital Radio do piętnastu godzin może pracować. Takie kolory mocno J B L-owe, jak i na tamtym pudełku. Oczywiście, to dodam od razu, jeden i drugi głośnik spełniają standard I P X siedem. Też to sprawdzimy w teście. A widzę od razu, nie, już myślę, nie, faktycznie, że o ile tuner był wypakowany drugiej generacji, to X L chyba przyjechał do nas świeżutki, jeszcze nie otwierany. Kurde, jak to się otwiera? A, tu się otwiera. Wszystkie folie wytnę i zobaczymy, co skrywasz we wnętrzu, tunerze X L. Poza tym, że jesteś opasły, bo już to widzę. Tutaj też oczywiście trochę papierologii. Odkładam, na razie nie będę jakoś ładnie tego yy, teraz odkładał. Dobra, jest drugie pudełeczko w środku. W tym pudełeczku oczywiście mamy zasilacz sieciowy i stosowne przejściówki. Odkładamy też to. O, pytanie, a nie, dobra, to nie będę tego mówił, bo bym się skompromitował, coś chciałem powiedzieć głupiego, nieważne. O, ten już naprawdę trochę waży. I faktycznie nówka sztuka nieśmigana. Więc o, szlak by to już podarłem. No trudno, taki jestem, taki jestem prędki, rapido, rapido. No i tak wygląda tuner w wersji X L. Powiem szczerze, że o ile po J B L-u Tunerze dwa spodziewałem się, jak może wyglądać, o tyle o X L nie słyszałem wiele przed premierą. No i powiem Wam, że trochę zaskakuje wyglądem. Jest taki trochę opasły jak Tronsmart T sześć, ten wielki, którego testowaliśmy ostatnio. No i zobaczcie, mamy oczywiście metal, tutaj piano black, więc będzie się brudzić, to jest już pewne, całkiem spoko nóżka, tutaj pewnie wyświetlacz na froncie i na górnym panelu ciekawy motyw regulacji głośności i ustawiania pasma. To może być głośnik, który gra, gra jako radio, to może być też po prostu zwykły głośnik Bluetooth. A jeżeli chodzi o radio, no to oczywiście też jest antenka w tylnych partiach. Proszę bardzo.
No dobra, to skoro powiedzieliśmy troszkę o tamtym głośniku, to postawię tutaj tunera w wersji X L i powiem też troszkę więcej na temat tego modelu. Wiemy już, że mamy tutaj przetwornik jeden, dwa siedemdziesiąt pięć cala, wiemy, że mamy dziesięć watów R M S, czyli dwa razy więcej niż w dwójce. Mamy tutaj też Bluetooth cztery dwa, a jeżeli chodzi o wymiary sto czterdzieści pięć na sto sześćdziesiąt siedem na sto trzy milimetry i waży jeden przecinek piętnaście kilograma. Skoro wspomniałem o tym, że jeszcze dosłownie przez chwilę posłuchamy jednego i drugiego głośnika, jak grają, to zróbmy to. Tuner drugiej generacji jako pierwszy. A w ogóle słuchajcie, tak jak zawsze w J B L-ach mamy membrany na bokach, tak tutaj, chociaż wykrzyknik jest w tunerze drugim, to tworzywo sztuczne tylko i wyłącznie. Zobaczymy, czy bateria w ogóle w jakimś stopniu naładowana jest. Chyba nie. A nie, jest, dobra. Hello. Hello na wyświetlaczu się pojawiło. Od razu też słychać, że jakieś tam radyjko próbuje złapać, no ale my nie będziemy teraz łączyć się tutaj z radiem. Połączymy się poprzez Bluetooth. Przez chwilę posłuchamy dosłownie.
Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel, tú tienes el piquete. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. Eres perfecta mujer, de la cabeza a los pies. Tú pasas de mi nivel,
Nie najgorzej gra, muszę przyznać, tak na pierwszy kontakt.
de la forma que tú besas, mami, más simétrica que un origami. De la forma que tú
Ale to oczywiście sprawdzimy już w konkretnym teście. Sprawdzamy teraz Tunera X L. Na tym wyświetlaczu, powiem Wam szczerze, niestety nie widać prawie nic na dworzu. Znaczy, co, co prawda ja widzę, ale Wy pewnie w obiektywie nic kompletnie tam nie zauważycie na wyświetlaczu, który jest tutaj przy głośniku. No dobra, włączył nam się już też Tuner X L. Zagramy coś innego, żeby nie było, że to samo na jednym i drugim głośniku.
Or I'm asleep. Mm-hmm. My love ain't going anywhere, babe. I'm in this way too deep. Yeah. It takes courage to admit the truth. I've been waiting. I wanna be with you all the time.
You give me feelings never felt before.
Dajcie znać w komentarzach pod tym unboxingiem, co chcielibyście dowiedzieć się o głośniku J B L Tuner dwa i o głośniku J B L Tuner X L, a w sumie to o radioodbiornikach, które mogą być również głośnikami. Już wkrótce testy tych modeli na kanale GiT. Zachęcam, zapraszam do subskrybowania, oglądania i do zobaczenia. Z Wami Doman. Cześć!